Z najbardziej zewnętrznego pola. Tam jest trochę tej takiej luźnej nawierzchni. Zobaczymy, czy to doda przyczepności naszemu juniorowi. Wyścig trzeci. Po dwóch biegach ZKŻ prowadzi różnicą 4 punktów. Dobry start Jonssona, jeszcze lepszy Kurmańskiego. Kurmański na czele. Ma kłopoty Andreas Jonsson. Zamknięty tam przy bandzie przez Piotra Śwista. I teraz młody Szwed udaje się w pogoń za doświadczonym zawodnikiem ZKŻ-u Quick Mix. Wczoraj Świst ponoć znakomicie prezentował się na treningu. Wygrał tę walkę w pierwszym łuku. Młody Szwed ma spore kłopoty z płynną jazdą na motocyklu, ale już szarżuje, już napiera prędkości. Następca Toniego Rickardssona jak na razie traci sporo dystansu. Kurmański z przodu. No a wiele szans nie dawano przed tym biegiem Adamowi Pietraszce. Już wkrótce zawodnicy rozpoczną ostatnie okrążenie tego wyścigu. Zbliża się tam wściekle Jonsson do Piotra Śwista. Ten zbliżył się do Kurmańskiego. Jeszcze jeden atak młodego Szweda. Andreas Jonsson coraz bliżej Piotra Śwista. Obaj popełniają błędy. Zwalnia Kurmański. Atak Jonssona na ostatnim łuku, ale szarża. Kto będzie drugi? Czy Jonsson, czy Świst? Zwolnił Kurmański. Wydaje się, że pomógł w dowiezieniu tych dwóch punktów Świstowi. Ma pretensje Andreas Jonsson do Kurmańskiego.